Cześć Wam. Dzisiaj znowu Deusik, Deusik dwójka. W takich pięknych oto okolicznościach. Robimy sobie przejście na ustawieniach jakby mocno już znanych, z małym wyjątkiem. Zmienimy sobie reaktywność na 2, czyli zdecydowanie mniej niż z reguły, bo chodzimy na 3. Właściwie masę Czechów chodzi na 1, na 1,5, a może zróbmy na 1,5, nie będę najgłębsze ustawienia. Sygnał akustyczny 6, dyskryminacja minus 6,4, czułość 92 damy, skok częstotliwości 5, głośność żelaza jest 1, tu jeszcze sobie wejdziemy w eksperckie, wyciszacz 3, full tony, moment, jeszcze głośność żelaza mamy 1, ok. Dopompujmy sobie, poszukajmy sobie czystego miejsca, to jest mniej więcej tu. Dopompujemy sobie. 83. O, tu jest to pierwsze. Ok, to są takie iron testowe. No i pierwsza boratynka. Druga boratynka. Przypominam, że jesteśmy na mega głębokich ustawieniach. Trzecia boratynka. Pierwszy z denarków. Jak słyszycie, jest mniej spokojny niż na wyższej reaktywności. Drugi z denarków. Zwolnię nawet machanie, ale to nic. O, tutaj jest. Sygnał jest bardziej rozciągnięty, ale tak też działa między innymi reaktywność. No. Ostatnia z kopiejek. To był Rzymek i znęcanie się nad nim.
To jest ostatni Rzymek najgłębszy. Pierwszy z depozytów. ID nie chce wskoczyć. A jest 23. To jest to, co Wam już kiedyś opowiadałem. Czyli wskakuje od czasu do czasu z kraju zasięgu w dół. Czyli podobnie jak w Equinoxie. Tego już nie ma. Czyli te głębokie wcale nie są lepsze niż na reaktywności. W ogóle nie jest lepiej niż na reaktywności 3 czy 4. Słuchajcie, to jest zwykła łąka. Łąka, obok stał stary dom. Gdzieś ktoś tu uprawiał to pole, obok szła droga. Czyli to jest taki teren, jak nas interesuje teoretycznie. Znaczy nas, jako poszukiwaczy. W większości przypadków dobre rzeczy się znajduje w takich miejscach. No i co? Czy zawsze niska reaktywność jest najgłębsza? Zobaczymy, co będzie na maskowanych celach. W jedną stronę. Niewielu ludzi chodzi z taką prędkością. Tak nisko stewką jeszcze. Nic z tego. To były jedne z najlepszych ustawień w Czechach na te głębokie cele. O, tu o dziwo go daje. O, zatrzymałoby mnie to. Siekanie jest tylko w jedną stronę. Żelazo z dziurą. Żelazo, kopiejka, koks. Teraz żelazo i obrączka. Jest. Locik też jest. I jadzia. ID się nie chce zmienić za bardzo. No i co? No i w teorii bardzo głęboko, w praktyce bardzo słabo. I płytko, i problem z maskowanymi celami. Po prostu grunt i jego zawartość działa troszeczkę jak żelazo, które maskuje nam kolorki. No i tak to później wygląda, że mamy niby mega ustawiony wykrywacz, a Mega głęboko ustawiony wykrywacz, a nie możemy znaleźć nic. Nic, bo grunt maskuje nam nawet płytkie cele. Nie mówię już o tych głębszych. Dlatego strasznie trudno jest z tymi filtrami gruntu, z reaktywnościami i tak dalej, dobrać je odpowiednio. Jeżeli ktoś ma duży problem z tym i nie chce się nad tym zastanawiać, Golden Mask 4 nie trzeba, Teknetics G2 nie trzeba, pięknie sobie radzi, znaczy inaczej, tam jest po prostu to dobrze dobrane uniwersalnie, czyli w podobny sposób jak ja staram się dobierać we wszystkich wykrywaczach i od tego po prostu się wychodzi, od danych ustawień, które działają dla mnie najbardziej uniwersalnie, czyli są niezłe w maskowaniu, niezłe na głębokość, a później tylko mogę sobie przesuwać w jeden skraj lub w drugi. Po prostu poznaję dany wykrywacz dzięki temu polu testowemu i tak też jest w przypadku Deusa dwójki, który poprawia się po aktualizacjach, zbliża się do jedynki. Właściwie rozmawiałem z Pawłem z Chluku, z kolegą, którego poznałem właśnie na test drive'ie i miał wrażenie takie, że na samym początku mógł klikać, cykać, pykać po klawiaturze wykrywacza. Mówimy o Deusie dwójce, a miał go też no, jeden z pierwszych, ja mam chyba numer 300 czy 200 z groszem, także jeden z pierwszej partii. I tam nie do końca to jakby miało wpływ, że tak powiem, to klikanie na efekty, zasięgi, osiągi i tak dalej. No a tutaj D2 pięknie sobie zaczyna radzić po paru ciekawszych zmianach softowych, ale w dalszym ciągu podkreślam, że róbcie sobie pola testowe w waszych warunkach, weźcie je troszeczkę zaśmiećcie, chyba że jest zaśmiecone jakimś koksem, cegłą, jakąś prostą ceramiką, zaśmiećcie sobie żelazem i między tym dajcie cele i zobaczcie wtedy, jaka jest głębokość, bo głębokość w powietrzu czy w świeżo wykopanych dziurach, niewydrążonych gdzieś w boku, to nie do końca tak działa. Większość wykrywaczy daje sygnał dziury, zresztą możecie sobie to sprawdzić. Wykopcie dość dużą dziurę, sprawdźcie sobie pierwsze, że tam nie ma sygnału, a później wiele wykrywaczy źle dostrojonych, a nawet dobrze dostrojonych w różnych trybach po prostu daje sygnał dziury. Dlatego film jest troszeczkę takim sprawdzianem jakby tych ustawień głębokich i sprawdzianem tych doświadczeń różnych i utwierdza mnie w tym, że jednak powinniśmy wychodzić w miarę uniwersalnych ustawień i dostosowywać się już konkretnie do danego miejsca na doszukanie drobnych, większych rzeczy. Musimy po prostu rozumieć, które nastawy należy zmienić w różnych warunkach. No tu mamy warunki, gdzie no w tym momencie jest łąka, było również pole uprawne, obok stał dom. Jest tu dużo cegły, dużo koksu, dużo drobnego żelaza i pomiędzy tym nasze cele. I każdy wykrywacz ma podobnie, ma tak samo i widzimy, że Nie każdy wykrywacz jest ustawiony optymalnie, część jest bardzo głęboko ustawiona, ale co z tego, jeżeli najdrobniejsze rzeczy po prostu maskują nam te cele. Dlatego jeżeli lubimy się bawić, kupujmy sprzęty tego typu, gdzie mamy całą masę nastaw, czyli Equinox, Deus, Atrex. Tam możemy naprawdę... Equinox chyba ma troszeczkę mniej niż Deus i Atrex, ale też da się te najważniejsze parametry pozmieniać. Legend teraz też ma dość dużo nastaw, nie wiem, czy po tych softach coś się poprawiło, jest lepiej niż było, aczkolwiek zapowiadało się to tam nieźle. Także bawcie się, zapraszam na kolejne testy. Chyba się zajmiemy teraz troszeczkę Atrexem, bo jest i multi, jeszcze jakieś nowe zmiany będą, może dostaniemy do testów i będziemy się nad tym znęcać. Do zobaczenia, dzięki.